Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Mamy kogoś tam? Wrzucam na grupę. O, dzień dobry, dzień dobry, hello, hello. Witam Bielsko-Białą.
Jak pogoda w Bielsku Białej? Patrycja, hejka, dzień dobry, dobry wieczór. Poznajemy, pogoda średnia deszczowa, no u nas też Bydgoszcz deszczowo od rana, potem troszkę przestało, znaczy Bydgoszcz, Solec, tutaj okolice. No. Słuchajcie, dzisiaj tak też na luźnie, ja wprowadzam paragony, czyli praca. Dzisiaj tak na luźnie pogadamy sobie tam godzinkę, może zrobimy sobie parę tam takich pytań luźnych, ale no na niedzielę chciałbym się konkretnie umówić już konkretnie na godzinę. Myślałem 19, 19, 19, 19:30 i ten chciałbym zrobić quiz w niedzielę, który będzie za listopad, co prawda to już będzie grudzień, także jeden quiz i za jeden quiz zrobimy nagrody. Sylwia pisze, poznajemy się, widzę, że w politykę zakręciłeś na shortach. Tak, skupiłem się na shortach dokładnie. Zrobiło to fajną robotę mi na kanale, dzięki temu kanał się rozwinął w subskrypcjach, także przebiłem 4000, subskrypcji. Także no ogólnie cieszę się bardzo. Zbieram te subskrypcje, zobaczymy, jak to się rozwinie. Wracamy do tych quizów, do live'ów. Te shorty tak naprawdę bardziej kanał rozwinęły niż te wszystkie inne filmy moje. Fakt, że one nie były za jakoś specjalnie ciekawe, ale no cóż, trzeba, nie obrażam się na to, co jest. Taka troszeczkę fotkę ci wysłałem, ile mam z dzisiaj, dobra, już zerkam. O, paragony, już czytam. Dobra, aha. To jest trochę, jest troszeczkę tych paragonów. Tylko teraz o co chodzi? Ja wprowadzam paragony. O, dobry wieczór, Łukasz. Pozdrawiam. Jaworzno, nie? Dobrze pamiętam, Jaworzno. Czy nie, czy to nie, czy Jaworzno, Jaworzno.
Za 10 groszy za paragon fundacja rozdziela pulę 20 albo 30 tysięcy za kilka zbiórek. Okej. Sylwia pisze, dokładnie, trzeba pokazywać, co ludzie chcą oglądać, aczkolwiek polityka to śliski temat, tak. Jest to bardzo śliski temat, to racja. Patrycja pisze jeszcze, w zależności ile dana zbiórka ma paragonów, tyle dostaje się z puli, okej. Tak. Znaczy przede wszystkim, jeśli chodzi o YouTube'a, o YouTube'a, o moje spojrzenie, no to wszystko, słuchajcie, cofnę jeszcze.